Witam wszystkich w kolejnym poradniku glazurniczym. Jak robimy szlify, jak kleimy i jak robimy wiele rzeczy innych dotyczących tego zawodu. Może się Wam to przyda. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak robimy szlify wewnętrzne, czyli ścinane tutaj do krawędzi 45 stopni. Postaram się zrobić jak najlepszy filmik po to, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w rzeczywistości. A więc zapraszam. Do tego będziemy potrzebować szlifierki zwykłej z tarczą diamentową, ewentualnie szlifierki z tarczą polerską, tak jak poprzednio. Więc zaczynamy.
Kiedy forsy nie masz, kiedy głowa cię boli, kiedy żona hetera płynąć w rejs nie pozwoli, kiedy dzieci płaczą i jest bardzo źle, tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Kiedy wiatr ucichnie, płynąć nie ma nadziei, wtedy z bracią żeglarską diabeł hula na kei. Beczki piwa z knajpy czart wytacza dwie, a pijany żeglarz zaraz tańczyć chce. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańczą rybki w morzu i dziewuszki na plaży, cała knajpa.
Proszę bardzo, a oto i wykonany szlif. Można się przyjrzeć. Tak to powinno wyglądać w rzeczywistości. Zapraszam na kolejne filmiki mojego autorstwa. Dziękuję za uwagę. A propos, jeśli nie subskrybujecie, to zacznijcie, bo warto.